Idzie facet przez dżunglę. Nie może ruszyć nogami. Patrzy w dół, a tam bagno. Próbuje się wydostać, ale zatapia się coraz niżej. Całą sytuację obserwuje krokodyl, który niedawno wyszedł z rzeki. Gościu zanurzył się w bagnie po pas i drze się na krokodyla. Wynocha stąd! Krokodyl nie ruszył się z miejsca, obserwując dalej rozwój sytuacji. Facet jest już w bagnie po szyję, drze się znowu do krokodyla. Ty debilu! Gdy koleś utonął już w bagnie, krokodyl przemówił. Wynocha stąd? Ty debilu? Przecież ja tu mieszkam.
Spotkały się dwie koleżanki. Jedna z nich mówi. Słuchaj, Gosia, wczoraj poszłam do fryzjera. Siedziałam tam ze trzy godziny. Później poszłam do centrum handlowego, kupiłam mega seksowną sukienkę. Poszłam do domu, ubrałam się w nową kieckę, wymalowałam się. Wyglądałam jak milion dolarów. Wrócił Józek z pracy. Witam go w progu i pytam się go, co Józuś o mnie sądzisz? A on na to. Mam być szczery? Beznadziejnie gotujesz i jesteś kiepska w łóżku. Wyobrażasz to sobie, Gosia? Chodzi przygnębiony niedźwiedź po lesie i wzdycha. Spotyka zająca. Zając go pyta.
Ty niedźwiedź, co ty taki przybity jesteś? Wiesz, moja żona wyjechała tydzień temu do teściowej i czuję się jak stary, gruby czołg. A dlaczego? Wiesz, zając, lufa ciągle stoi, a walczyć nie ma z kim.
Mama misia wpadła do strumienia i się przeziębiła. Na drugi dzień poszła do lekarza. Lekarz mówi.
Wypije pani setkę wódki z pieprzem i na drugi dzień poczuje się pani jak nowonarodzona.
Mama przyszła do domu, wypiła setkę. W domu biegał mały miś i się bawił. Podbiega do mamy i zaczyna ją wąchać.
Mamo, skąd masz takie perfumy, których używa nasz tata? Mały miś poszedł pierwszy dzień do szkoły. Pierwsza lekcja, na którą poszedł, był język polski. Nauczycielka to piękna, rudowłosa lisica. Tłumaczy dzieciom, co to jest konkret, a co to jest abstrakcja.
Konkret to jest coś takiego, że można to dotknąć i zobaczyć, a abstrakcja to coś takiego, że wiemy, że takie coś istnieje, ale nie możemy tego dotknąć ani zobaczyć. Czy ktoś z obecnych tu dzieci może podać mi jakiś przykład?
Miś podnosi łapkę.
Słucham cię, misiu.
Proszę panią, konkret to są na przykład moje pluszowe majtki.
Super, misiu, jesteś bardzo mądrym dzieckiem. A jak myślisz, co to jest abstrakcja?
To pani majteczki.
Lisica leży w szpitalu. Urodziła małego liska. Stanęła przy oknie. Stoi dumny lis na dole i krzyczy.
Kochanie, syn czy córka?
Syn!
A do kogo podobny?
Nieważne, i tak nie znasz.
Młody niedźwiedź z zającem wybrali się na striptiz. Miś w nocy wraca do domu, matka stoi z wałkiem i krzyczy.
Lisica widziała cię, jak wchodziłeś z zającem do klubu ze striptizem. Pewnie widziałeś tam rzeczy, których nie powinieneś widzieć.
Tak, widziałem tam ojca. Niedźwiedź pyta zająca. Stary, dlaczego ty się jeszcze nie ożeniłeś? Chłopie, przyprowadzałem do domu różne samiczki. Szczupłe, pulchne, niskie, wysokie. I co? I żadna nie podobała się mojej matce. To może przyprowadź podobną do twojej matki. Już to zrobiłem, ale nie spodobała się mojemu ojcu.
Miś z bobrem zbudowali statek pasażerski. Do obsługi pasażerów zatrudnili lisicę. Bilety na rejs wykupiły wszystkie zwierzęta z lasu. Statek wypłynął. Lisica chodzi po pokładzie i rozdaje drinki. Widzi, że zajączek zaczyna wymiotować. Podchodzi, daje mu worek. Reszta zwierząt zaczyna sobie z niego żartować. O, jaki delikatny, pierwszy raz na wodzie i już żyga. Po chwili worek zrobił się już pełny, więc lisica poszła po kolejny. Gdy już wróciła, zauważyła, że reszta pasażerów też żyga, a zajączek ma pusty worek. Pyta się zajączka, co się stało, a zając na to.
Przelewało się, to upiłem.
Zaprosił bocian żabę na randkę. Tak chwilę siedzą nad stawem, po czym żaba pyta. Bocian, po co mnie zaprosiłeś na randkę?
A wiesz, żabciu, jesteś taka ładna, mądra i apetyczna i masz takie ładne nóżki. Postanowiłem cię zaprosić do programu telewizyjnego na kolejną randkę.
O, to super, że o mnie pomyślałeś. Jesteś taki kochany. A co to za program i w jakiej roli mam wystąpić?
Nie mogę ci powiedzieć, to niespodzianka.
Dzień nagrywania programu. Prezenter zapowiada.
Witam w programie Ugotowani. Dziś kuchnia francuska, żaba w sosie własnym.